Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. A dzisiaj sponsorem kanału jest Betfan. Z kodem Football TV macie cashback do 600 zł. Szczegóły w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Robert Lewandowski o krok od pobicia rekordu Gerda Müllera. Leo Messi i Luis Suarez znowu na jednym boisku. Neymar podpisał nowy kontrakt z Paris Saint-Germain. Wojciech Szczęsny odrzucił ofertę Borussii Dortmund oraz odważne słowa Kevina De Bruyne na temat przyszłości Manchesteru City. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Koniecznie z opcją dzwoneczka. Zostawcie również proszę kciuka w górę, dla Was to dosłownie sekunda, a mi to bardzo pomoże. Nie przedłużając, przechodzimy do dzisiejszych newsów. Poprzedni sezon był dla Roberta Lewandowskiego bardzo udany, a nawet śmiało można powiedzieć, że był najlepszy w jego karierze. Polak zdobył z Bayernem Monachium po raz pierwszy potrójną koronę, wygrywając najważniejsze rozgrywki, czyli Ligę Mistrzów. Sam piłkarz strzelił w zeszłej edycji 15 bramek, dzięki czemu został królem strzelców. Podobnie jak w Bundeslidze, gdzie po 34 kolejkach uzbierał 34 gole. Wydawało się, że 32-latek nie pobije tej wysokiej bariery w lidze, jednak musimy pamiętać, że kapitan reprezentacji Polski jest jak wino. Im starszy, tym lepszy. Tak też w obecnym sezonie udowodnił, że nie tylko pobije swój dotychczasowy rekord, ale i pobije legendarne osiągnięcie Gerda Müllera, który w sezonie 1971-1972 zdobył w jednym sezonie ligowym 40 goli. Po meczu z Andorą, w której Robert odniósł groźną kontuzję, jego szanse na dokonanie tego niesamowitego wyczynu zmalały, ponieważ wrócił on dopiero na 4 ostatnie kolejki, mając na swoim koncie 35 goli. To jednak mu nie przeszkodziło w ciągu dwóch pierwszych spotkań zdobyć aż 4 trafienia. Lewandowski w sobotnim starciu z Borussią Mönchengladbach zdobył hat-tricka, a Bayern pewnie wygrał 6-0. Najbardziej warte uwagi jest drugi gol, w którym napastnik niespodziewanie uderzył z woleja w krótki róg bramki. Do pobicia rekordu Gerda Müllera Polakowi pozostaje do strzelenia dwie bramki w dwóch ostatnich kolejkach przeciwko Freiburgowi oraz Augsburgowi. Warto napomnieć, że lewy obu drużynom na przestrzeni lat strzelał dużo bramek, więc możemy liczyć na ciekawe widowiska. Teraz pozostaje nam się tylko zastanawiać, o ile Robert Lewandowski pobije wspomniany rekord. W komentarzach koniecznie napiszcie, ile według Was Robert Lewandowski zdobędzie goli w Bundeslidze. W sobotę odbył się bardzo ważny mecz w hiszpańskiej La Lidze, a mianowicie Atletico Madryt, czyli lider tabeli, podjął na wyjeździe FC Barcelonę. Goście od początku spotkania kontrolowali przebieg meczu, oddając kilka strzałów, w których do interwencji był zmuszony Andre ter Stegen. Niemiec wybraniał m.in. uderzenia Luisa Suareza czy Lemara, który z powodu urazu już w pierwszej połowie musiał zejść z murawy. W 41 minucie świetną okazję na bramkę miał Leo Messi, który na pełnej szybkości minął kilku piłkarzy Atletico i oddał precyzyjny strzał, który nie był wystarczająco groźny dla Jana Oblaka. Golkiper gości w ostatniej chwili wybił piłkę na rzut rożny. W drugiej części gra wciąż była przynajmniej teoretycznie pewniejsza u graczy Diego Simeone, ale to Barca była w stanie konstruować groźniejsze ataki. Wspomniany Oblak po raz kolejny pochwalił się świetną interwencją, tym razem po strzale z główki Gerarda Piqué.
W 90. minucie Leo Messi po raz kolejny był bardzo bliski trafienia, tym razem z rzutu wolnego, ale jego strzał minął nieznacznie obręb bramki golkipera gości. Ostatecznie Barca jednak bezbramkowo zremisowała z Atletico Madryt. Warte uwagi jest zdjęcie siedzącego Luisa Suareza i Leo Messiego obok siebie. Obaj piłkarze nie tylko przez lata grali dla jednego klubu, ale byli i nadal są największymi przyjaciółmi. Dlatego nieważne, w jakich klubach grają, nigdy o sobie nie zapomną. Piszcie w komentarzach, kto według Was w tym sezonie wygra Mistrzostwo Hiszpanii. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. W aplikacji typujemy mecze i dla najlepszych typerów są przewidziane nagrody. Za pierwsze miejsce jest koszulka waszego ulubionego zespołu, którą oczywiście sami sobie możecie wybrać. Za pozostałe miejsca gra daje książki od Labotigi, takie coś jak tutaj. Jak dołączyć? Już wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Paris Saint-Germain to bardzo pechowa drużyna, choć te słowo może nie jest adekwatne do tego, co chcę powiedzieć. Klub, który kilka lat temu zmienił rynek transferowy o 180 stopni, kupując Kyliana Mbappé i Neymara za łączną kwotę 400 milionów euro, mimo czterech szans na wygranie Ligi Mistrzów, ich sytuacja wygląda następująco. W pierwszym i drugim sezonie zakończyli swoją przygodę w Champions League na etapie 1/8. W zeszłym sezonie doszli aż do finału, a w tym do półfinału. Najciekawsze jest to, że w poprzednim sezonie przegrali z klubem, którego najdroższy transfer w historii wyniósł nieco przeszło 40 milionów euro. Natomiast w tym sezonie PSG, reprezentowane przez katarskich szejków, przegrało z klubem reprezentowanym przez szejków ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Wydawało się, że po kolejnej porażce w Lidze Mistrzów ich największe gwiazdy, które trafiły do Paryża w 2017 roku, będą chciały odejść. Jednak ku zdziwieniu wielu nie do końca tak jest. Ciężko stwierdzić, jak wygląda obecna sytuacja Mbappé w sprawie jego przyszłości, ale wiemy, że Neymar oficjalnie przedłużył kontrakt do czerwca 2025 roku. Brazylijczyk miał ważną umowę do końca przyszłego sezonu, ale najwidoczniej nie chce on jeszcze kończyć swojej przygody na Parc des Princes. Pytanie, czy to chęć pomocy PSG w wygraniu upragnionej Ligi Mistrzów, czy może chodzi o pieniądze. Na mocy nowej umowy u Neymara jest przewidywana duża premia za wygranie właśnie Champions League. Kto wie, może chociaż na chwilę odetchniemy o sag transferowych związanych właśnie z Neymarem. Jeszcze parę miesięcy temu nikt nie brał pod uwagę, że dzisiaj tak często będziemy rozmawiać o przyszłości Wojciecha Szczęsnego, który mówiąc krótko może mieć ciemne barwy. Jak się okazuje, Juventus robi wszystko co w swojej mocy, aby porozumieć się z Gianluigi Donnarummą oraz jego agentem Mino Raiolą w sprawie transferu do Turynu. Gdyby im się udało, Szczęsny nie ma czego szukać we włoskim gigancie, chyba że chce grzać ławkę. Dużo mówiło się o powrocie do Premier League, a wśród wymienianych drużyn był Everton czy Arsenal. Wiemy jedynie, że w przypadku tych pierwszych to jedynie plotki, co potwierdził trener Evertonu Carlo Ancelotti. Co do powrotu do Arsenalu mamy zbyt mało informacji, aby podyskutować na ten temat. Jak się okazuje, Szczęsny dostał ofertę od jednego z topowych europejskich klubów, którą odrzucił. Chodzi o Borussię Dortmund, która chętnie zobaczyłaby polskiego golkipera w swojej drużynie.
Jednak ten postawił zbyt wysokie oczekiwania finansowe, na które Borussia nie mogła się zgodzić. Wojtek inkasuje rocznie w Juventusie 7 milionów euro, natomiast w Borussii takie pieniądze inkasują m.in. Julian Brandt czy Axel Witsel, więc jest to trochę dziwna sytuacja. Ale warto podejść do tego z dystansem, bowiem ani bramkarz, ani klub nie wypowiedzieli się na temat takich doniesień. Pytanie, gdzie więc może trafić Szczęsny? La Liga oraz Bundesliga odpada. W Premier League byłby to zapewne transfer do drużyn spoza słynnego top 6. Tak więc w grze pozostaje francuskie Ligue 1 oraz Serie A. Kto wie, może jeśli Polak byłby zmuszony odejść, to może o jego sprowadzenie postarałaby się AS Roma, w której grał przez 2 lata i spisywał się bardzo dobrze. Piszcie w komentarzach, w jakim klubie zobaczylibyście Wojciecha Szczęsnego. Piłka nożna to bardzo popularny sport, który generuje bardzo dużą oglądalność, a co za tym idzie gigantyczne pieniądze. Takie pieniądze dają również szejkowie z Arabii, a świetnym tego przykładem jest taki Manchester City. Klub z niebieskiej części Manchesteru nie zawsze był dużą drużyną, a raczej jednym z licznych angielskich zespołów, do czasu kiedy ich właścicielami nie została firma ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Szejkowie od razu zaczęli wykładać ogromne na te czasy pieniądze na transfery największych graczy i do dzisiaj to robią. Efekty są też widoczne, ponieważ w ciągu 4 ostatnich sezonów, włącznie z obecnym aż 3 razy The Citizens, sięgali po Mistrzostwo Anglii, co nie jest łatwą sztuką. Oczywiście jeszcze w obecnym sezonie, jeszcze oficjalnie nie mogą się nimi nazwać, ale tylko jakaś wielka tragedia mogłaby im zabrać kolejny tytuł mistrzowski. Kevin De Bruyne, czyli jeden z filarów obecnej drużyny Pepa Guardioli, wypowiedział bardzo odważne słowa, w których stwierdził, że Manchester City taką formę może utrzymać nawet przez następne kilkadziesiąt lat. Tu wszystko jest ułożone od początku do końca. Widzę, jak pracują trenerzy i działacze, jak rekrutowani są zawodnicy i to wspaniale się rozwija. Jeśli będzie tak rosło dalej, Manchester może utrzymać poziom przez 50 lat. Belg również powiedział kilka słów na temat swojej przyszłości, które raczej nie powinny nikogo zdziwić. Chciałbym tu pozostać przez najbliższe lata. Według mnie mamy szansę na tytuł mistrzów Anglii i sięganie po kolejne trofea. To tak dobrze poukładana drużyna, że twierdzę, że razem możemy tego dokonać. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zostawcie także kciuka w górę, jeżeli doceniacie moją pracę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych odcinkach. Cześć!